Witam Państwa bardzo serdecznie, ale w to to chyba nie uwierzycie, no ale jednak będziecie musieli uwierzyć. Coś strasznego, drodzy Państwo. Kolejna strategiczna w ogóle inwestycja w naszym kraju z punktu widzenia interesu naszego kraju, który nie istnieje już całkowicie, bo utraciliśmy nie tylko bezpieczeństwo, prawda, gospodarcze, żywieniowe i tracimy już w pełni bezpieczeństwo energetyczne. Odbiera się temu krajowi wszystko, co mogłoby generalnie decydować o jego stabilności. Ale słuchajcie, drodzy Państwo, kwestia energii, no to jest kwestia fundamentalna, prawda, dla bezpieczeństwa naszego kraju. Okazuje się, drodzy Państwo, że ukraiński oligarcha z impetem wkracza do Polski. Giga inwestycja na południu. Dzisiaj będziemy o tym mówić. Zadamy sobie też przy tej okazji pytanie, dlaczego to nie polski rząd nie zdecydował się, drodzy Państwo, objąć tego projektu nadzorem takim państwowym, bo to powinno leżeć w gestii państwa, że państwo troszczy się o to, że jeśli tworzymy w Polsce magazyn energii, no to my tę energię, którą wytwarzamy tutaj, mamy jakieś nadwyżki energii, to my sobie energię magazynujemy, tak samo jak sobie chowamy nasze oszczędności gdzieś tam w skarpecie, na przykład, nie wiem, w słoiku albo w beczce w ogrodzie, yy, tak jak to robił Paweł z Kolumbii, tak to wygląda. Ale tutaj się okazuje, drodzy Państwo, że nadzór nad naszym magazynem energii zostaje oddany w ręce zewnętrznego lobby. Będziemy mówić o wielu podmiotach, które tutaj w tym projekcie biorą udział, ale nie będziemy mówić o żadnym polskim podmiocie, bo dlaczego polski podmiot jakikolwiek? Albo dlaczego w ogóle przecież spółka Skarbu Państwa, no nie chcę tutaj mówić, że Orlen, ale jakakolwiek, która mogłaby pełnić nadzór nad tym projektem, zostaje z tego projektu wyeliminowana i nagle mamy na to miejsce podmioty gospodarcze zewnętrzne, które z interesem państwa polskiego nie mają już nic wspólnego. Tego się, drodzy Państwo, nie da zrozumieć. Jeśli ktoś myślał, że oczywiście obietnice Tuska dotyczące repolonizacji polskiej gospodarki, yy, prawda, wzrost gospodarczy a la Bolesław Chrobry dojdą do skutku, no to oczywiście, jak to w przypadku Tuska było wielokrotnie, musiał się po raz kolejny zawieść. Przedsięwzięcie będzie realizować Europejska Spółka Energii Odnawialnej grupy D T E K o nazwie D R I oraz amerykańska firma Fluence Energy B V. Projekt D R I Trzebinia o mocy stu trzydziestu trzech megawatów stanie się największym przedsięwzięciem w Polsce w zakresie magazynowania energii w bateriach w ramach siedemnastoletniego kontraktu na rynku mocy, który zacznie obowiązywać w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym, drodzy Państwo. Umowę zawarto dwa tygodnie po tym, gdy Fluence i D T E K uruchomiły magazyn energii o mocy dwustu megawatów na rzecz bezpieczeństwa energetycznego Ukrainy. Projekt w Trzebini wykorzysta platformę Smart Stack Fluence obejmującą zaawansowane mechanizmy cyberbezpieczeństwa chroniące polską sieć elektroenergetyczną. Projekt, który w tej chwili jest w głównej mierze opanowany przez ukraińskiego oligarchę. D R I wybrało Fluence Energy B V, spółkę zależną Fluence Energy Incorporated, światowego lidera w zakresie inteligentnych systemów magazynowania energii, jako dostawcę baterii dla projektu Trzebinia o mocy stu trzydziestu trzech megawatów na południu Polski. Magazyn D R I Trzebinia ma stać się największym tego typu obiektem na polskim rynku mocy po włączeniu baterii do systemu w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym. Zmagazynowana energia ma być wykorzystywana jako rezerwa w momentach szczytowego zapotrzebowania lub spadku produkcji, co ma wzmacniać bezpieczeństwo energetyczne Polski i obniżać koszty energii w porównaniu z alternatywnymi metodami wytwarzania energii. Według D R I projekt będzie istotnym wkładem w transformację energetyczną Polski i integrację odnawialnych źródeł energii, a także wzmocni niezależność energetyczną nie tylko Polski, ale całej Unii Europejskiej. No Unii Europejskiej z całą pewnością, Polski już niekoniecznie, drodzy Państwo. I teraz, drodzy Państwo, D R I, spółka z siedzibą w Amsterdamie i biurami między innymi w Warszawie, jest częścią grupy D T E K, największego prywatnego inwestora w sektorze energetycznym Ukrainy. Grupa należy do ukraińskiego oligarchy Rinata Achmetowa. Fluence, utworzona w roku dwa tysiące osiemnastym przez Siemens i A I S Corporation, ma siedzibę w Waszyngtonie i zrealizowała projekty o łącznej pojemności magazynowania energii rzędu trzydziestu pięciu gigawatów godzin oraz około trzydziestu gigawatów w zakresie źródeł odnawialnych. Mamy tutaj, drodzy Państwo, Waszyngton, Ameryka, nasza ukochana, nasz wspaniały sojusznik. Od Ameryki także kupujemy bardzo drogie surowce sprowadzane tutaj przez ocean, przynajmniej cztery, cztery, pięć razy droższe niż gdybyśmy kupowali surowce, energię w ogóle od Rosji, na przykład, tak zakładam, bo celem oczywiście Amerykanów był podbój Europy i odebranie wpływów Rosji na rynku energetycznym w Europie. Stąd też będziemy także kupować surowce od Rosji poprzez amerykańskiego pośrednika. Do tego doprowadziła administracja Stanów Zjednoczonych, o czym na kanale wielokrotnie już także mówiłem. Mamy tutaj Ukraińca, oligarchę, człowieka niezwykle zamożnego zapewne, który tam na Ukrainie nie pomaga swojemu krajowi, bo to nie ma sensu pomagać własnemu krajowi, trzeba zabierać pieniądze z Europy, żeby, prawda, zabierać pieniądze także Polaków, żeby pomagać temu sympatycznemu narodowi, który tam walczy o wolność całego świata. No i mamy, drodzy Państwo, niemieckiego Siemensa. To są wszystko te inwestycje, które tutaj powolutku zaczynają nam się klarować jako coś oczywistego w kwestii przejęcia całkowitej kontroli nad bezpieczeństwem energetycznym państwa polskiego, bo chodzi dokładnie o to samo jak w przypadku wyeliminowania z rynku polskiego producenta żywności. Na to miejsce ma przyjść techniczna żywność z agroholdingów, które tutaj z Ukrainy będą już za niedługo dostarczycielem wszelkiej pomyślności tego, co na waszych stołach będziecie sobie kłaść. Nie chcę nawet mówić, jakiego typu będą to produkty, bo będą to produkty, jeśli chodzi o jakość, bardzo podobne do tych, które Europę zaleją z drugiej strony, czyli poprzez umowę Mercosur. Jest, drodzy Państwo, projekt, który dopiero zobaczymy w pełnej krasie, w pełnym wymiarze za parę lat, bo on się dopiero rozpoczyna, więc możemy wyciągnąć jedynie szczątkowe wnioski dotyczące tego, co się z Polską stanie już za niedługo. Otóż magazynowanie energii w tym kraju, czyli naszej energii, naszych pieniędzy, naszego bogactwa, bo przecież, drodzy Państwo, nie zapominajmy, że w Polsce jest także cała masa kopalń, które zostały pozamykane, prawda, usunięte z rynku. Niemcy w dalszym ciągu wydobywają węgiel, to nie myślcie, że jest inaczej. Farmy wiatrowe w Niemczech się nie opłacają już, z tego ludzie, od tego ludzie tam w Niemczech odchodzą, rządzący przez w Niemczech, elity w Niemczech i we Francji zresztą także przez całą wojnę trwającą jeszcze na Ukrainie. To jest wojna między Stanami Zjednoczonymi a Rosją, kupowały surowce od Rosji. Więc walka o surowce jest teraz obecnie traktowana w kategoriach wojny. To nie wojna o y, jakiekolwiek inne wpływy, ale wojna gospodarcza. To się rozgrywa tutaj, zresztą każda wojna na świecie, która się rozgrywała, dotyczyła także przejęcia jakiegoś surowca, który leżał na jakimś tam y, terytorium i Adolf w czasie drugiej wojny światowej, finansowany zresztą przez Dżitków ze Stanów Zjednoczonych, także myślał przede wszystkim o tym, żeby podbić naj szybciej możliwie to, to miejsce na mapie świata, gdzie te surowce są, z, z których on następnie będzie mógł czerpać konkretne zyski. Ale teraz mamy niemieckiego Siemensa, prawda, firmę z Waszyngtonu i ukraińskiego oligarchę. I zdajmy sobie sprawę teraz, drodzy Państwo, kto jest naszym wrogiem. Bo teraz magazyn energii zbudowany w Polsce jest tutaj. Pokazuje nam się taka informacja. Magazyn energii, ale jakiej energii? No przecież nie ich energii. Oni tej energii nie przywiozą swojej, oni będą czerpać z energii, która zostanie wygenerowana z bogactwa naszego kraju. Zakładam, że już za chwilę na przykład, gdy uruchomiona zostanie kopalnia jedna, druga, trzecia, zamknięta wcześniej oraz, drodzy Państwo, wszelka energia w ogóle produkowana tutaj, nawet z tych głupkowatych wiatraków Siemensa, którymi obsialiśmy już jakieś tam terytorium Polski, bo ta inwestycja przecież poszła. Dostaliśmy pieniądze z Unii Europejskiej, a inwestycje w wiatraki zostały poczynione na rzecz niemieckiego lobby. To wszystko, cała energia, cała nadwyżka energii, która zostanie w tym kraju wyprodukowana, zostanie zmagazynowana w bateriach w tej firmie, która tutaj powstaje, prawda, oligarcha ukraiński, Waszyngton, Siemens niemiecki, yy, i oni będą mieli kontrolę nad polską energią. Koszty obsługi tego projektu to ja nawet nie chcę myśleć, jakie będą, bo jeśli to my produkujemy energię, drodzy Państwo, jeśli to państwo polskie o, o nas się troszczy, to zajęłoby się realizacją tego projektu w sposób jednoznaczny, jednolity dla interesu obywatela polskiego, a tak jeszcze będziemy musieli zapłacić pośrednikowi, który nam energię zmagazynuje i łaskawie nam energię potem sprzeda za magazynowanie tego, cośmy sami wypracowali tutaj na terenie naszego kraju.
Tak to będzie, drodzy Państwo, wyglądało, bo ci, którzy mają te panele fotowoltaiczne, wiedzą doskonale, że nawet jeśli tam y, te panele generują jakąś energię dla ciebie, no to oczywiście państwo zabiera nadwyżkę energii, która nie została zużyta w gospodarstwie domowym i przechowuje energię w jakimś magazynie energii bardzo podobnym do, tym, do tego magazynu, o którym tu, tutaj mówiliśmy, i musisz sobie energię odkupić potem już z, y, oczywiście z takim Z taką nadwyżką trzeba zapłacić za to, że ktoś ci jak w jakimś tam magazynie, prawda, przechował energię, no bo gdzież byś tak mogło być, żebyś ty sobie sam ewentualnie, albo żeby państwo ci dało możliwość dostępu do wy- wygenerowanej przez ciebie energii za darmo. Nie. Za energię, przechowywaną energię, jak w magazynie się oczywiście płaci, ale to, że zapłacimy, to już jest inna sprawa. Będziemy musieli zapłacić komuś takiemu jak ukraiński oligarcha, yy, firma z Waszyngtonu i oczywiście niemiecki Siemens. Więc zobaczcie, drodzy Państwo, jak ta sprawa wygląda, jak ona się prezentuje z punktu widzenia tego wszystkiego, jak bardzo intensywnie w zasadzie jesteśmy wykorzystywani, jesteśmy więźniami tego systemu w Polsce, dla którego Polska oczywiście nie znaczy nic, bo to my poniesiemy koszty obsługi tego projektu. Gdyby na miejsce oczywiście tych firm pojawiła się jakaś polska spółka, to byłoby bardzo dobrze. To byłoby lepsze rozwiązanie niż oddanie bezpieczeństwa energetycznego naszego kraju w ręce Ukraińca, Waszyngtonu czy Niemca. Byłoby to lepsze, ale drodzy Państwo, taką spółkę polską też można założyć. Można założyć w Polsce spółkę, powiedzieć Polakom, a zobaczcie, to Polak jest prezesem podstawionym, jakaś tam, prawda, jakaś wataszka się tutaj pojawi, yy, oficjalnie powie, że to jest jego spółka i za chwilę interesy zewnętrznego lobby będą w dalszym ciągu tutaj realizowane. Zobaczcie, drodzy Państwo, nie chcę oczywiście straszyć, ale mówię wam, że yy, teraz informowanie nas wszystkich tutaj w Polsce, że to wszystko się dzieje dla naszego bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa państwa polskiego, zabezpieczenia źródeł energii alternatywnej. Nie wiadomo, skąd ta energia ma pochodzić, no bo przecież ludzie drodzy, zgromadzenie w takich bateriach takiej ilości energii ze źródeł yy, zielonej energii jest w ogóle niemożliwe. Jest niemożliwe, drodzy Państwo. Cała masa wyprodukowanej w Polsce energii z tych surowców, prawda, twardych, paliw kopalnych trafi do magazynów, trafi w ręce ludzi, którzy z interesem państwa polskiego nie mają nic wspólnego, a my następnie będziemy płacić potem potężne rachunki, słuchajcie, za prąd, za gaz. Nie chcę nawet myśleć, co się stanie za jakieś tam dziesięć czy piętnaście lat, bo powiadam wam, drodzy Państwo, że to państwo nasze wspaniałe przestanie istnieć, bośmy oddali to państwo w ręce ludzi tak zidiociałych i tak skorumpowanych, że gotowi są nawet oddawać takie strategiczne inwestycje, słuchajcie, to się chyba w żadnym kraju na świecie nie dzieje. Gotowi są oddawać tak strategiczne inwestycje w ręce zewnętrznego lobby, które państwo by sobie pozwoliło na to, żeby magazyn energii w ich kraju był w rękach zewnętrznego lobby. No chyba ludzie rozumieją, o czym się tutaj, drodzy Państwo, mówi. Oczywiście, że skala tego tej zdrady narodowej, bo to należy tak traktować, dopiero wyjdzie po latach. Ale już teraz widzimy oczywiście to, co widzieliśmy także w ostatnich latach, co się dzieje w tym kraju, jak mocno, jak intensywnie ten kraj jest niszczony i przejmowany w zasadzie w każdym sektorze dosłownie naszego życia, bo i sektor kulturowy oczywiście, sektor gospodarczy, sektor energetyczny, sektor żywieniowy. A więc, drodzy Państwo, dokonało się wszystko to dosłownie, co dokonywało się wcześniej na kartach historii w czasie trwania tak zwanej twardej, militarnej wojny. Oni dokonali tego bez użycia siły, bez jednego wystrzału. I tak się dzisiaj, drodzy Państwo, prowadzi wojny. I teraz zastanówcie się, jeśli się was straszy wojną w ogóle, jak wielu ludzi jeszcze się obawia, że będzie wojna, opowiadają te wszystkie historyjki. Zobaczcie, podbój się już dokonał, drodzy Państwo. Król Pustkowia zresztą o tym mówi od początku trwania tej wojny na Ukrainie, że Polska została zdobyta bez jednego wystrzału i tutaj żadna wojna już nie nadejdzie. To już chodzi tylko o interes. Przejęli całkowicie nasz kraj. Energia w rękach zewnętrznego lobby. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.